Cześć. Przygotowałem kolejne zadanie, tym razem z ruchu złożonego. Treść zadania wygląda w następujący sposób. Kule regulatora odśrodkowego Watta obracają się wokół pionowej osi z prędkością kątową omega 10. Wskutek zmiany obciążenia maszyny oddalają się od osi, przy czym pręty regulatora mają w danym położeniu prędkość kątową ω1 równa się 1,2. Obliczyć prędkość bezwzględną kul regulatora w rozpatrywanej chwili, jeżeli długość prętów L równa się 50 cm, odległość między osiami ich zawieszenia 2e równa się 10 cm, a kąty między prętami a osią regulatora wynoszą alfa 30 stopni. Omawiając ten rysunek, tak mniej więcej, to te kulki, one się obracają wokół tego pręta, który jest na osi Y, i musimy znaleźć prędkość, z jaką ta kulka będzie się kręcić. To są nasze dane. Teraz przejdę do opisania ruchu złożonego. Rozrysowałem tutaj taki podstawowy, można powiedzieć, rysunek ruchu złożonego. Wygląda to w taki sposób, że mamy układ współrzędnych nasz podstawowy, czyli ten nieruchomy. Mamy układ współrzędnych drugi, czyli ten, względem którego nasz punkt się porusza. I potrzebujemy znaleźć wektor bezwzględny. Opisując nazewnictwo tych wektorów, no to R1 to jest nasz wektor unoszenia. On określa nam, gdzie znajduje się początek układu tego współrzędnych tego drugiego. Natomiast wektor względny, czyli R2, określa nam położenie punktu P względem układu tego właśnie Y1, X1. I suma tych dwóch wektorów da nam nasz wektor bezwzględny, czyli położenie punktu P względem naszego podstawowego układu współrzędnych. No więc definicja definicją, a teraz zaprezentuję, jak to wygląda w sumie w praktyce. Rozpisałem wektor unoszenia. On wygląda w ten sposób. Naszym podstawowym układem współrzędnych jest ten pręt. Tutaj jest oś Y, tutaj mamy oś X. Do wyznaczenia prędkości, wzór na prędkość liniową to jest omega razy promień, czyli odległość od osi przemnożona razy prędkość kątowa da nam prędkość liniową. Tutaj jest pod kątem prostym. Aby wyznaczyć promień R, czyli odległość naszej kuli od tego pręta, musimy zapisać w ten sposób, że R to się będzie równać. Zapiszę, że L, ten odcinek tutaj to jest Lx, czyli otrzymamy Lx dodać I tutaj jest odcinek E, bo przenoszę go sobie ten z góry tutaj w dół i otrzymam Lx plus E. Zaznaczyłem kąt alfa i dostaliśmy trójkąt, który wygląda w taki sposób. Tu jest kąt prosty, kąt alfa i nasze L. Poszukując Lx możemy zastosować definicję sinusa, czyli bok naprzeciwległy do kąta alfa podzielone przez L, czyli naprzeciw prostokątnego, jest równy sinusowi alfa. Czyli nasze Lx, gdy przerzucę to L w tą stronę, będzie się równać L razy sinus alfa. Podstawiam to do wzoru tego wyżej. Otrzymuję, że R jest równe L sinus alfa dodać E. Czyli nasz wektor unoszenia jest równy L sinus alfa plus E przemnożony razy omega. To jest nasz wektor unoszenia. Następnie musimy przejść na drugi układ, czyli na układ względny. Zaznaczyłem drugi układ, układ współrzędnych drugi, czyli x1, y1 i zaznaczyłem na nim nasz drugi promień oraz omegę, bo no, tak to będzie wyglądać w tym momencie. Czyli nasz wektor względny prędkości będzie równy R1 razy omega 1. Nasze R1 jest równe L po prostu. Omega 1 mamy podaną, czyli wektor względny jest równy L razy omega 1. Czyli w pierwszym przypadku określaliśmy sobie względem tej osi Y, X, a teraz mamy drugi układ współrzędnych, który jest na ramieniu tej kuli i dostaliśmy tutaj prędkość względną. Kiedy wyznaczyliśmy wektor unoszenia i wektor względny, możemy przejść do wyznaczenia wektoru bezwzględnego. Tak wygląda rzut od góry naszego tego schematu. Mamy te nasze kulki, no i one się kręcą po okręgu. Zaznaczając nasze wektory, otrzymamy tak, że wektor unoszenia, a tutaj jest wektor względny. Nasz wektor, który poszukujemy, znajduje się w tym miejscu. Zaznaczyłem tutaj prędkość kątową naszego pierwszego układu, czyli w ten sposób kręcą się te kule dookoła i wraz ze wzrostem tej prędkości to ta kula będzie się oddalać. Mamy jeszcze jedną prędkość omega 1, która powoduje, że ta kulka jeszcze się kręci wokół własnej osi, tak? Szukamy teraz siły wypadkowej bezwzględnej.
czyli sumy tych dwóch wektorów prędkości. I żeby wyznaczyć VB, musimy zastosować twierdzenie Pitagorasa, czyli względna plus unoszenia do kwadratu pod pierwiastkiem. No i podstawiając dane liczbowe z zadania, będziemy mieć to wyznaczone. Podstawię teraz dane, to otrzymamy, że prędkość względna jest równa 1,2 razy L, czyli 50 cm to jest pół metra. Dostaniemy 0,6 metra na sekundę. Natomiast unoszenia wyjdzie nam 10 razy pół metra razy sinus z 30 stopni. Sinus 30 to jest 1 druga, czyli też pół. Dodać do tego E przez 2, znaczy E po prostu, czyli 5 cm. 5 cm to jest 0,05 metra. To się równa. Wyjdzie nam 3 metry na sekundę. Podstawiam to do wzoru i otrzymamy, że prędkość kątowa omega 1, czyli prędkość, która powoduje ruch kuli względem własnej osi, czyli ta kula się kręci, spowodowało niewielki przyrost prędkości. No jednakże gdybyśmy mieli trochę inne wartości, na przykład no ta omega 1 byłaby o wiele większa, czyli ta kulka by się obracała względem własnej osi z bardzo dużą prędkością, to ta prędkość bezwzględna byłaby większa, czyli ruch wokół własnej osi spowodował, że prędkość kuli bezwzględna się zwiększyła. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o prędkości w ruchu złożonym. Dzięki za oglądanie.